Cześć, witam was wszystkich w kolejnym moim filmie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiaj postanowiłem... Czekajcie, może będzie lepiej. Dzisiaj postanowiłem z racji na to, że w końcu mamy ponad 2000 subskrypcji na tym kanale. Dziękuję wam bardzo za te subskrypcje, za to, że śledzicie mój kanał, za wszystkie miłe komentarze, bo to wszystko dodaje mi siły i udowadnia mi, że to, co robię, ma jakiś sens. I jeszcze jedna kwestia, chciałem bardzo podziękować chłopakom z WK, Ernestowi, Krzyśkowi z Poznania, no i Pawłowi z Anglii. To są osoby, dzięki którym naprawdę cieszę się, że zrobiłem ten kanał, nie tylko ze względu na to, że mogę komuś pomóc, ale głównie ze względu na to, że naprawdę pojawiły się mega znajomości dzięki temu i naprawdę mam kontakt z mega pozytywnymi i z mega wyedukowanymi ludźmi w kwestiach właśnie kulturystyki, suplementacji, diety i teraz nawet dzięki Pawłowi również drugiej stronie medalu. No więc to jest to, co chciałem poruszyć. I poprawię trochę ten kaptur. I teraz chciałbym powiedzieć, przejść do tematu tego filmu, czyli do tego, kim ja jestem i skąd się wziąłem, co już możecie zauważyć, jeżeli przeczytaliście tytuł tego filmu, tak? Bo stwierdziłem, że w ostatnim czasie naprawdę pojawiło się sporo nowych osób, zadajecie często te same pytania i uważam, że krótki opis mojej historii, oczywiście związanej z kulturystyką, jest przydatny w tym momencie, więc może zacznijmy od początku. Ja nazywam się Bartek, mam obecnie 24 lata, rocznikowo 25, ale urodziny mam we wrześniu, więc jeszcze mówię, że 24. Kulturystyką interesuję się od 19 roku życia, aczkolwiek tak na poważnie zająłem się uprawianiem tego sportu mniej więcej 2-3 lata, no 3 lata temu, a tak naprawdę z dopięciem diety i całej reszty, no to od marca, marzec? No mniej więcej od marca zeszłego roku, czyli można powiedzieć tak naprawdę doświadczenie, jeżeli chodzi o prawdziwy aspekt kulturystyki, mam tak powiedzmy mniej więcej od roku, tak naprawdę, no półtora roku powiedzmy, tak? I teraz skąd ja się w ogóle tutaj wziąłem, gdzie ja teraz jestem?
Cała moja przygoda z kulturystyką zaczęła się na początku moich studiów, jeszcze wtedy pierwszego kierunku, którego nie skończyłem, czyli zarządzania. Nie skończyłem go, po prostu to nie było to, co chciałem robić w życiu i absolutnie nie był to mój wybór. Było to podyktowane po prostu tym, że było ciśnienie na to, że muszę iść na studia, więc wybrałem po prostu pierwszy lepszy kierunek. Nie było to związane w ogóle z tym, co chcę robić. No, skończyło się jak się skończyło. W każdym bądź razie to był okres, w którym bardzo dużo imprezowałem. Mój weekend zaczynał się w czwartek, kończył się w sobotę, czasami w niedzielę. I to był okres mojego życia, w którym jak wychodziłem na imprezę, to dopóki nie wypiłem, wiem, że ktoś może w to nie uwierzyć albo się może się z tego śmiać, ale dopóki nie wypiłem minimum 0,7 na głowę ze znajomymi, to w ogóle nie wychodziliśmy z akademika, bo się spotkaliśmy u jednego z nich w akademiku, waliliśmy wódę, szliśmy dopiero na imprezę, tak? I nie miałem żadnych priorytetów w życiu wtedy tak naprawdę. Liczyła się tylko impreza i dobra zabawa i poznawanie nowych, że tak powiem, towarzyszek życia na jedną noc. I pewnego pięknego dnia, właśnie podczas jednej z takich imprez poznałem dziewczynę, nie będę mówił tutaj, nie będę wypowiadał jej imienia, bo może sobie tego nie życzyć, ale jeżeli ogląda ten film, no to pozdrawiam, na pewno wie, że o niej mówię. I poznałem dziewczynę, tak, która w pierwszej chwili mnie olała, ale później udało mi się od niej dostać numer telefonu na tej samej imprezie, tak? I nasza znajomość powoli się rozwijała. To była osoba, która w ogóle nie piła, nic kompletnie, więc ja też przy niej przestałem pić i zacząłem się trochę ogarniać, tak? Również wtedy pracowałem w knajpie i pewnego pięknego dnia, kiedy wszedłem na wagę, zobaczyłem na wadze 125 kilo, przy czym to nie było 125 kilo takie, jakbym chciał. No to się przeraziłem i coś mi strzeliło z dnia na dzień do łba. I zacząłem ćwiczyć, tak, poszedłem na pierwszą siłownię na uczelni, która była darmowa. Pierwszy mój kontakt na pierwszym treningu, tak, jak macie ten szeroki drążek wyciągu górnego, to nie wiedziałem o tym, że trzeba go zdjąć albo przytrzymać. Wyjąłem ciężar z dołu i pieprznął mi centralnie w łeb. To był mój pierwszy kontakt z siłownią. Ale to było takie chodzenie raz na jakiś czas, tak? Dwa razy w tygodniu. Po pierwszym treningu oczywiście miałem mega zakwasy, więc nie chodziłem przez 2 tygodnie. Później znowu zacząłem sobie chodzić raz w tygodniu czy dwa razy w tygodniu, później trzy razy, ale nie trzymałem diety, dalej chodziłem sobie na imprezy, z tym, że już nie piłem. No i tak to wszystko wyglądało i pewnego pięknego dnia wyjechałem do Holandii, do pracy, żeby zarobić na wspólne wakacje moje i tej dziewczyny, o której wam wcześniej wspominałem. To była prawdziwa miłość mojego życia. Zresztą do dzisiaj nią jest. Zawsze uważam, że jeżeli macie pierwszą prawdziwą miłość, no to ona zostaje już do końca. I Wyjechałem do Holandii, żeby zarobić na nasze wspólne wakacje. Mniej więcej 2 tygodnie po tym, jak wyjechałem, dostałem SMS-a, że to koniec, że to nie ma sensu i wszystko się rozleciało. Nie będę się tutaj zagłębiał w szczegóły. W każdym bądź razie strasznie to przeżyłem. Nie mogłem... Właśnie się zrobiło moje żarcie. Nie mogłem... Wezmę to, otworzę, żeby nie pikało dalej. Nie mogłem się pozbierać, wróciłem do Polski po 3 miesiącach pracy. Nie miałem tak naprawdę co zrobić z tą kasą, bo no, miała przeznaczenie takie, jakie miała. Nie mogłem się odnaleźć, nie wiedziałem, co robić, znowu zacząłem imprezować, ale to nie było już to. W trakcie jak byłem z tą dziewczyną, o której mówię, no to ona mi też pokazała tak naprawdę na trzeźwo, bo nadal chodziliśmy na imprezy, tylko że nie piłem, więc zobaczyłem na trzeźwo, jak wygląda ten świat, więc to już mnie jakoś tak nie rajcowało. Po tym jak po raz pierwszy w życiu się zakochałem, to również jakieś przypadkowe znajomości też już nie sprawiały mi takiej satysfakcji jak kiedyś, bo to nie było to. I z czasem coraz bardziej szukałem, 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 aż w końcu znalazłem. Znalazłem siłownię. Po prostu zapełniała mi ten wolny czas, który miałem, pozwalała mi na, po prostu miałem jakiś cel, tak? Pozwalała mi zapomnieć na chwilę o tym bólu, o tym wszystkim. I z czasem nawet nie wiem, nie wiedziałem, kiedy ona po prostu stała się częścią mojego życia, tak? Oczywiście nadal były jakieś imprezy, nie trzymałem diety, ale już systematycznie trenowałem. I pewnego dnia oczywiście trenowałem, miałem wyniki jakieś tam siłowe wtedy, no bo jadłem bez żadnego liczenia makrosów, nawet nie miałem zbytnio o tym zielonego pojęcia, jedyne, o czym wiedziałem, to że trzeba jeść dużo białka, więc jadłem dużo białka, jadłem mało węglowodanów, mało tłuszczy, aczkolwiek wydawało mi się, że jest to mało, a no to nie było mało, bo potrafiłem na kolację na przykład zjeść 2 kanapki z serem żółtym, ale każda z nich była posmarowana grubą, taką stołową łychą majonezu. No więc wydaje mi się, że jadłem około wtedy 7-10 tysięcy kalorii dziennie, no bo tak to jest, tak? Obiady u babci, innego tego typu rzeczy, więc tak to wyglądało. No więc siła szła, ale nic poza tym. Szła mi jakoś tam ta siła, doszedłem do wyciskania na sztandze, jeżeli mówimy tutaj, znaczy na sztandze, to nie było na sztandze, bo ja wtedy oczywiście nie wyciskałem na sztandze, tylko na maszynie Smitha w skosie ujemnym. Wyciskałem wtedy 4 razy, bodajże, już nie pamiętam, ale coś koło tego, 4 czy 5 razy 130 kilo, tak? I myślałem, że jestem zajebisty, ale to było na Smithie, przypominam. Dopiero później się dowiedziałem, że wyciskanie dużych ciężarów na Smithie rozpierdala stawy I no, wtedy nie miałem zielonego pojęcia o tym, co robię tak naprawdę. I pewnego pięknego dnia stwierdziłem, że wezmę się za siebie na maksa. Po prostu na maksa. Stwierdziłem, że oczywiście w międzyczasie jeszcze rzuciłem studia, bo to nie było to, co chciałem robić. Nie miałem planu na życie, pracowałem jako barman i no jakoś się to ciągnęło, tak? Cały tydzień nic nie robiłem, tylko szedłem sobie tam raz dziennie, czy czasami nawet dwa razy dziennie na siłownię, wracałem do domu, spałem, nic nie robiłem, wieczorem spotkałem się z kumplami, poszliśmy na jakąś faję wodną, czy poszliśmy się napić. W weekend poszedłem do roboty na całą noc jako barman, zarobiłem trochę kasy, później przez cały tydzień za tą kasę sobie jakoś tam żyłem i tak to jakoś leciało. No ale pewnego pięknego dnia postanowiłem, że zrobię coś ze sobą na maksa. Wszedłem na stronę bodybuilding.com, znalazłem program Chrisa Getina 20 Weeks Hardcore Transformation i zrobiłem dokładnie wszystko tak, jak on powiedział. Dokładnie. Jadłem to, co on. Nie wiedziałem dokładnie tak naprawdę, ile jem węgli, ile jem białka, nic nie wiedziałem, ale jadłem dokładnie tak, jak on mówił. Robiłem dokładnie treningi takie, jak on robił, cardio dokładnie tak, jak on. No i w przeciągu postanowiłem sobie po prostu, że spróbuję, tak? Zrobię 12 tygodni na maksa i zobaczę, czy faktycznie będę miał jakieś rezultaty. No i po 12 tygodniach z wagi wtedy 116 kg zleciałem do 87, jakoś tak, 87, 88. Oczywiście miałem jeszcze trochę tam, miałem zarys sześciopaka, tak, ale no był to tylko zarys. Myślę, że miałem około 11-12% tkanki tłuszczowej wtedy. No ale z mniej więcej 25, no to nie jest to zły wynik. Aczkolwiek no to było już katorga, tak? Wtedy zapierdzielałem jak głupi osioł. Dwa razy dziennie cardio po 40 minut na steperze albo na bieżni. Oprócz tego jedzenie na zmianę kurczaka, znaczy kurczak był cały czas, ale tylko ryż brązowy, tylko płatki owsiane z jajkami na śniadanie i oprócz ryżu brązowego od czasu do czasu słodkie ziemniaki, ale nic więcej. Tylko brokuły, tak? Typowo bro, typowo. Suplementacja oczywiście CLA, kreatyna, wszystko, co tam było. To inaczej, no to, co on rozpisał, możecie sobie wejść w jego program. Wejdźcie, tylko nie piszcie mi, żebym podał link, tylko wysilcie trochę swoje palce i wpiszcie sobie www.bodybuilding.com, wejdźcie sobie w zakładkę Find the Plan, wybierzcie redukcję i pierwsze z góry będziecie mieli właśnie ten program. I no, efekty były, tak?
Wiem, że na pewno mógłbym zrobić to lepiej niż zrobiłem. Jeżeli robiłbym to inaczej i robiłbym to pod siebie, a nie schematem jakiegoś programu, który jest zrobiony dla milionów. Ale no nie miałem o tym zielonego pojęcia, ale był jeden bardzo pozytywny aspekt tego wszystkiego. Aspekt pozytywny był taki, że mi to się wkręciło. Wkręcił mi się taki tryb życia. Wkręciło mi się bro science, wkręciło mi się całe właśnie podejście bro. Jedzenie posiłków godzinowo. Wszystko mi się wkręciło. Ja nie zapomnę tego stanu, kiedy nie mogłem zrobić cardio i czułem, jakbym oszukał sam siebie. Ja wiem, że to może być dla kogoś chore, powie mi ktoś, że to jest już przegięcie pały w drugą stronę, ja się z tym zgadzam, ale no to jest niesamowite uczucie tak naprawdę. Jeżeli tego nie spróbowaliście i nigdy nie mieliście czegoś takiego, to tego nigdy nie zrozumiecie. Ja potrafiłem być wnerwiony o godzinie 15:03, że nie jem i że jeszcze nie jem, bo mam jeść o godzinie 15. Ja wiem, że to jest chore, tak, na dzień dzisiejszy, ale wtedy tak było. W każdym bądź razie, no, pokochałem taki tryb życia. Zacząłem zgłębiać tą wiedzę, zacząłem czytać artykuły w magazyn Flexa, magazyn Muscular Development, magazyn Muscle and Fitness, artykuły na bodybuilding.com, tam jest bardzo dużo wiedzy, różnego rodzaju informacje o suplementach i powoli, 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 powoli zacząłem, znaczy robiłem dalej to, co robię. I później nastał czas, kiedy właśnie na bodybuilding.com był konkurs BSN Summer Shred Challenge 2013. I to był moment zwrotny w moim życiu, bo ja postanowiłem wziąć udział w tym konkursie. Ja wtedy byłem już w trakcie robienia masówki, takiej już niby ogarniętej, ale to ona nie była ogarnięta, bo jadłem białka około 3 gramów na kilogram masy ciała, no ponad 3 gramy. Węgli też było mniej więcej tyle, tłuszczu około grama na kilogram masy ciała, więc teoretycznie rozkład makrosów był 40, 40, 20, ale no teraz wiem, bo widzę po sobie, że mi taki rozkład nie służy, tak? Ale robiłem to, bo tak było napisane w programie, też z bodybuilding.com. No i wtedy jak chciałem zrobić tą redukcję, poszedłem do jednej osoby, nie będę tutaj mówił imienia, bo może nie chcieć po prostu być ujawniona, że tak powiem, która ma sklep z odżywkami w Łodzi i poszedłem i po prostu powiedziałem: słuchaj stary, chcę zrobić redukcję, będę brał udział w konkursie międzynarodowym na wysyłane zdjęcia. Kto zrobił najlepszą redukcję w 12 tygodni? I jakie ty byś mi polecił suplementy?
I on wtedy zaczął się mnie pytać, a co jesz? No to ja mu bez zastanowienia zacząłem mówić. Powiedziałem mu, jem na przykład na śniadanie, nie wiem, tam 5 białek z jaj i 100 gram płatków owsianych, później jem to, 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 to i to. I on w tym momencie zobaczył, jak mi to później sam powiedział, zobaczył, że rozmawia z kimś, kto ma pojęcie o temacie. Bo najczęściej przychodzą ludzie, mówią, że chcą schudnąć, jak się pytasz, co jesz, a on mówi, no dużo jem, ale co jesz? No na śniadanie takąś kanapkę, z jakąś szynką, później jakieś tam płatki może, w pracy jakąś kawę wypiję, później obiad w domu, rozumiecie? W ogóle ludzie nie wiedzą, co jedzą, w ogóle nie liczą tego wszystkiego, nie mają tego poukładanego, a myślą, że robią dobrze, czy że jedzą dużo. Dużo to je Rich Piana na przykład, jak opowiada, że jak robił masówkę najlepszą w swoim życiu, to jadł w każdym posiłku 200 gram płatków owsianych i 16 białek z jaj. W każdym posiłku co 2 godziny. To jest dużo. I oczywiście ja nie mówię tutaj teraz o sterydach, o koksie, o całej tej reszcie, ale chodzi mi o samo stwierdzenie, tak? I on powiedział, ok, ja ci pomogę, będziesz do mnie przyjeżdżał, ja go o to nie prosiłem, powiedział mi, będziesz do mnie przyjeżdżał raz w tygodniu, zawsze w czwartek, będziesz sobie robił co tydzień zdjęcia, będziesz mi te zdjęcia wysyłał, ja ci ułożę dietę, dokładnie jak masz jeść, ułożymy program treningowy, treningi, jakie będziesz robił i zrobimy razem tą redukcję. No ja się oczywiście zgodziłem, tak? No jest to dla mnie rewelacja, tak? Masz trenera personalnego tak naprawdę za friko. Jedyne co, no to kupowałem u niego suple, których też notabene nie kazał mi brać jakiejś niesamowitej ilości i nie było wcale tak, że mnie nakręcał na to, żebym brał suple od niego, bo jak znalazłem gdzieś taniej, to mówił, no to bierz. Więc naprawdę w porządku. I wtedy też to był okres, kiedy ja bardzo dużo właśnie dzięki tym portalowi bodybuilding.com dużo też zacząłem oglądać filmików na YouTubie motywujących, żeby mieć siłę do tego, co postanowiłem robić, tak? I też zacząłem natrafiać na kanały na YouTubie amerykańskie, jak właśnie tigerfitness.com, jak na przykład POG, czyli Physique of Greatness, jak BIOS for Training, o którym już wam wczoraj wspominałem, no i jeszcze kilka innych, tak? Ale najbardziej mi się podobało właśnie POG, Physiques of Greatness Chrisa Jonesa i Vince'a Garzy. I stwierdziłem, że w Polsce nie ma czegoś takiego. Nie ma. I zrobiłem tam pierwszy filmik właśnie jakiś tam o białku, z tego co pamiętam, o odżywkach białkowych, o moim podejściu. Zostałem zjechany jak po prostu szmata. Totalnie. No więc później zrobiłem filmik o trenowaniu moich pleców, z tego co pamiętam, jak robię plecy. Też zostałem zjechany totalnie, że wyglądam jak ścierwo, jak szmata, że po co ja się w ogóle odzywam. No typowo zhejtowany gość. No więc przestałem robić te filmy. Kanał oczywiście już był, ale nie miał takiej nazwy, jaką miał i nic się tam nie działo. Usunąłem oba filmy i po prostu sobie było konto. I wtedy trafiłem na filmik Pawła Groma, O tytule Młode Wilki. To jest film, w którym on polecił chłopaków z WK i kanał Brand Fitness. I dzięki temu tak naprawdę WK bardzo szybko się wypromowało i Brand Fitness też trochę się wypromował. W każdym bądź razie on w tym filmie poruszył właśnie kwestię młodych wilków, właśnie opisał, że pojawiają się co jakiś czas jakieś osoby, które chcą coś robić, ale zostają zjeżdżane w polskim internecie z gównem i po prostu nic się nie dzieje i zachęca wszystkich, którzy mają jakiś pomysł do tego, żeby coś robić, bo teraz nadeszła nowa era, nadszedł czas młodej gwardii, że tak to określił, a nie tylko pieprzenia zawodników, którzy są na scenie od 40 lat i powielają stare mity. Ja poczułem tak, jakby ten film był kierowany do mnie. I właśnie pierwszy film, jeżeli wejdziecie sobie, poszukacie filmów moich, przejrzycie je, to pierwszy film, jaki jest z zeszłego roku, to jest chyba tytuł, nie pamiętam, Dzięki Prezesie, czy coś takiego. Czy odpowiedź na film Pawła Groma, już no coś takiego, chyba Dzięki Prezesie. I ja tam właśnie mówię na ten temat, o tym, o czym mówię wam teraz. I to był moment przełomowy, bo ja wtedy zrozumiałem, że faktycznie to, co chcę zrobić, może mieć sens. I powoli, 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 powoli zaczął powstawać Polish Fitness Freak. Najpierw był to Bartosz Jurkowski, Naturalna Kulturystyka, ale z czasem po prostu to się przerodziło w Polish Fitness Freak z racji na to, że no Bartosz Jurkowski, Naturalna Kulturystyka trochę głupio brzmi. Więc wymyśliłem na zajęciach przez przypadek nazwę Polish Fitness Freak. Spodobała mi się, później powstało logo i tak to wygląda i tak to się rozwija. Mam nadzieję, że wam się to podoba, mam nadzieję, że powiedziałem trochę o sobie, a przypominam, mam 1,94 m wzrostu. Mam nadzieję, że ten film właśnie, że wytrzymali, w ogóle brawo dla wszystkich osób, które wytrzymały do końca tego filmu, bo wiem, że się bardzo rozgadałem, ale mam nadzieję, że część osób, które mnie hejtują, nie mówię tutaj o tych, którzy mnie popierają, bo jestem bardzo zadowolony z tego, że jest gro osób, które ma podobne poglądy do mnie, czy jest gro osób, którym ja w jakiś sposób rozwiałem pewne wątpliwości i naprawdę bardzo was szanuję, bardzo się cieszę, ale mam nadzieję, że chociaż jedna z tych osób, które mnie hejtują, które wypisują jakieś pierdoły, które łapią mnie za słówka, po przesłuchaniu tego filmu, czy po obejrzeniu tego filmu powie: kurwa, nie zgadzam się z nim w 100%, ale to jest spoko gość. Naprawdę szacunek. Mam nadzieję, że tak będzie, chociaż jedna osoba. I wtedy będę miał świadomość, że to moje gadanie nie poszło na marne. A dla osób, które po prostu mnie szanują i lubią moje filmy, no to mam nadzieję, że ten film będzie fajnym takim rozwianiem wszelkich wątpliwości i też, tak jak powiedziałem, wytłumaczeniem pewnych kwestii i powiedzeniem paru rzeczy o mnie, bo tak jak mówię, no ostatnio sporo osób się pojawiło, więc też będę do tego filmu odsyłał ewentualnie, jeżeli będą jakieś kolejne takie pytania.
No i co jeszcze? A, jeszcze jedna rzecz. Chciałem poruszyć kwestię właśnie tych 2000 subów. Pomyślałem sobie, że czas coś zmienić. Jest 2000 subów, logo jest jakie jest. I teraz tak. Chciałbym ogłosić konkurs dla osób, które byłyby zainteresowane stworzeniem prototypu nowego loga, czyli ogólnie nowego loga. Może ono oczywiście być związane z tym, które jest, ale jakiejś nowej szaty graficznej. Jeżeli ktoś ma jakiś inny pomysł na to logo, to również śmiało możecie podsyłać swoje propozycje. I po wyborze tego loga z mojej strony, również na Facebooku właśnie udostępnię to logo, które zostało wybrane. I będzie druga część konkursu, czyli zrobienie intra, tak? Intra i outra, czyli fragmentu na początku, jaki będzie zawsze, i tej końcówki, właśnie z uwzględnieniem tego nowego logo, czy tego motywu, który będzie. I obie osoby, które wygrają jak gdyby ten konkurs, powiedzmy, bo ja nie ukrywam, że nie jestem przez nikogo sponsorowany, więc nie mam też tak naprawdę żadnych supli do zaoferowania, no bo nie mogę tego zaoferować, a nie stać mnie na to, żebym teraz na przykład kupował, nie wiem, jakieś białka, tylko po to, żeby kogoś zachęcić. Jeżeli chcecie, no to jasne, róbcie. Ja od siebie mogę tylko powiedzieć tyle, że osoba, której logo zostanie wybrane i osoba, której intro zostanie później wybrane, to te dwie osoby mogą zliczyć ode mnie na układanie ewentualnie diety, porady jakieś, jeżeli będą chciały, oczywiście bezpłatnie, tak. Układanie diety, treningu, no i myślę, i ewentualnie jakiekolwiek pytania, jakie by miały, no to śmiało, nie ma problemu, możecie do mnie uderzać, więc po prostu macie coś mniej więcej takiego, jak ja otrzymałem od człowieka, który mi mega pomógł, który mi do dzisiaj pomaga, bo z tym gościem ze sklepu z odżywkami, o którym wam powiedziałem, on mnie do dzisiaj prowadzi i te wszystkie programy, które ja mam, to nie są jakieś wymysły, tylko to są patenty Tak naprawdę zawodowych kulturystów, zawodników nawet, bo on się obraca w takim środowisku, a nie innym, tak? I tak samo moja dieta, gdyby nie on, w życiu bym nie jadł tyle węglowodanów, ile jem, bo się zawsze bałem węgli. W życiu bym nie pomyślał rok temu, że wchodząc teraz na redukcję będę jadł 2 razy więcej niż jadłem, tak? Więc no, wydaje mi się, że pomoc osoby, która ma jakieś pojęcie, jest naprawdę mega istotna w tym sporcie, tak? No, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to proszę bardzo, możecie robić to logo. Oczywiście jak je wysłać, tak? Musicie wejść na Facebooka, polubić stronę czy nie polubić, to już jest wasza kwestia, ale wysłać mi w prywatnej wiadomości po prostu wasz projekt. Ja uważam, że mamy 20. No dobra, to zrobimy, może wydaje mi się, że do końca marca będę czekał na wasze propozycje i później zobaczymy, na początku kwietnia ogłoszę, czy jakieś logo zostało wybrane, czy nie. Nie wiem, może będzie tak, że nikt kompletnie się nie zgłosi, więc nie oczekujcie ode mnie, że będzie to logo, bo może go po prostu nie być. Ale liczę na was, mam nadzieję, że będą jakieś osoby, które się trochę na tym znają, na obróbce graficznej i zrobią coś fajnego. No i zobaczymy, no może jeżeli zostanie wybrane wasze logo czy wasze intro, to nasza współpraca będzie się dalej też rozwijała w innych kwestiach. Tak więc to by było na tyle. Film jest cholernie długi, ale mam nadzieję, że treściwy. No i co? Zapraszam do subskrybowania, do komentowania tego wszystkiego, co powiedziałem. I do zobaczenia w następnych filmach. Pozdrawiam.